Kino to dla mnie...
Dla mnie kino to...
Kino to dla mnie...
Kino to jest dla mnie...
Kino to dla mnie historia świata i historia różnych kultur. Dla mnie chyba kino to jest takie archiwum ludzkości.
Bo ludzkość powstała nie dzięki pracy rąk, ale powstaliśmy dzięki wyobraźni.
Kino to jest dla mnie olbrzymie przeżycie, bardzo silna emocja.
Dla mnie w kinie niekoniecznie ważne jest to, czy to kino jest dobre, czy złe.
Nie zawsze w kinie najbardziej interesuje to, czego nie widać.
To jest niesamowita frajda.
Ale myślę, że oni to nagrywają chyba.
Kino trochę jest takim substytutem.
To są takie oczy ludzkości na wysięgniku, a czy podłączone są do serca i do duszy, to już zależy od nas.
Tak.
Kino to dla mnie oczy bileterki, która mnie nie chce wpuścić na walkę o ogień.
Gwiezdne Wojny w czasach PRL-u.
To żeś pojechał.
Kino mówi.
Kino mówi.
Kino mówi o 20:10.
Każdy czwartek.